Afera wokół Zbigniewa Ziobry nabiera tempa. <clears throat> Były minister sprawiedliwości unikał stawienia się przed komisją śledczą, a teraz sąd podjął kluczową decyzję w sprawie jego aresztu. Co tak naprawdę się dzieje? Jakie mogą być konsekwencje dla Ziobry i polskiej sceny politycznej? Zostańcie ze mną, bo mam dla Was najnowsze informacje i kulisy z tej głośnej sprawy. ZbigniewZiobro, były minister sprawiedliwości i prokurator generalny, od dłuższego czasu znajduje się w centrum uwagi z powodu licznych kontrowersji i zarzutów dotyczących jego działalności w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości. Jednym z kluczowych wątków jest jego niestawiennictwo przed Sejmową Komisją Śledczą do spraw Pegasusa, <clears throat> co doprowadziło do wniosku o zastosowanie wobec niego aresztu porządkowego. Decyzja sądu w tej sprawie odbiła się szerokim echem w mediach i wśród opinii publicznej. Decyzja sądu? No cóż, brak zgody na areszt. 31 marca tego roku Sąd Okręgowy w Warszawie rozpatrzył wniosek Sejmowej Komisji Śledczej o nałożenie na Ziobrę 30-dniowego aresztu porządkowego w związku z jego pięciokrotnym niestawiennictwem na wezwania komisji. Po analizie sprawy sąd zdecydował o odrzuceniu wniosku, podkreślając, że zastosowanie takiej kary byłoby nieproporcjonalne. <clears throat> Decyzja sądu jest jednak nieprawomocna, co oznacza, że komisja ma możliwość wniesienia zażalenia w ciągu 7 dni. Warto zaznaczyć, że werdykt wywołał liczne komentarze i podziały w opinii publicznej. Politycy opozycji wskazują na rzekomą bezkarność byłego ministra, natomiast jego zwolennicy mówią o politycznym charakterze sprawy. <clears throat> Nie jest to pierwsza próba doprowadzenia Ziobry przed komisję. 31 stycznia tego roku były minister został zatrzymany przez policję po zakończeniu wywiadu w telewizji Republika i doprowadzony do Sejmu w celu złożenia zeznań. Mimo tego komisja uznała ten ruch za nieskuteczny, gdyż aresztowanie miało miejsce o godzinie 10:30, podczas gdy posiedzenie komisji było zaplanowane na wcześniejszą godzinę. Sprawa Ziobry nie ogranicza się jedynie do niestawiennictwa przed komisją. W ostatnich miesiącach na jaw wyszły nieprawidłowości związane z Funduszem Sprawiedliwości, na które zwróciła uwagę Najwyższa Izba Kontroli oraz prokuratura. W ramach tego śledztwa przedstawiono zarzuty 24 osobom oraz zabezpieczono majątek o łącznej wartości około 2 milionów złotych. Choć sam Ziobro nie usłyszał jeszcze formalnych zarzutów w tej sprawie, coraz więcej pytań pojawia się w kontekście jego odpowiedzialności jako byłego szefa resortu sprawiedliwości.
Decyzja sądu oraz dalsze dochodzenia związane z Ziobrą podgrzewają polityczne emocje. Politycy obecnej władzy podkreślają, że będą dążyć do pełnego rozliczenia byłego ministra, natomiast zwolennicy Ziobry argumentują, że jest on celem politycznych represji. <clears throat> W najbliższych tygodniach kluczowe będą dalsze decyzje Sejmowej Komisji Śledczej oraz ewentualne odwołania od decyzji sądu. Sprawa będzie nadal bacznie śledzona przez media oraz opinię publiczną. Choć sąd odrzucił wniosek o areszt dla Zbigniewa Ziobry, to jego problemy prawne i polityczne wciąż pozostają aktualne. Kolejne tygodnie mogą przynieść nowe zwroty akcji, a przyszłość byłego ministra sprawiedliwości wciąż pozostaje niepewna. Będę monitorować rozwój sytuacji i informować Was o najnowszych wydarzeniach. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić lajka i suba, żeby być na bieżąco z kolejnymi tematami. Do zobaczenia w następnym materiale.